Nie, no nie dam rady dzisiaj wstać. Trzeba zadzwonić. Halo, szefie, mo- mogę wziąć dzisiaj urlop na żądanie? Źle się czujesz? Wróciłeś późno z imprezy.
Chcesz skorzystać z urlopu na żądanie, a pracodawca odmawia Ci jego udzielenia?
Co teraz?
Zostań z nami, a już za chwilę wyjaśnimy Ci wszystkie zawiłości związane z prawem do urlopu i urlopu na żądanie. Ja się nazywam Monika Smulewicz i pomagam specjalistom w osiągnięciu mistrzostwa zawodowego, a pracodawcom i przedsiębiorcom zapewniam spokojny sen. Jest dziś ze mną, który jest pomysłodawcą nowej serii na moim kanale H R po ludzku.
Beniamin, cześć.
Dziś opowiemy o tym, w jaki sposób możesz skorzystać z urlopu na żądanie, kiedy urlop na żądanie Ci przysługuje i kiedy pracodawca może odmówić udzielenia Ci prawa do takiego urlopu.
Czym jest urlop na żądanie?
Urlop na żądanie jest takim specjalnym urlopem wypoczynkowym, który wydzielony jest z puli urlopowej pracownika. Zacznijmy więc od początku. Każdy pracownik ma prawo do corocznego, płatnego i z założenia nieprzerwanego urlopu wypoczynkowego. Wymiar urlopu wypoczynkowego wynosi dwadzieścia lub dwadzieścia sześć dni w zależności od stażu pracy, którym może pochwalić się pracownik. Co do zasady, urlop udzielany jest pracownikowi zgodnie z planem urlopu. W tym limicie dwudziestu lub dwudziestu sześciu dni mamy kilka dni takiego szczególnego urlopu, który może być wykorzystany poza planem urlopów.
Czym jest ten plan urlopów? Czy mam do niego dostęp jako pracownik i kto go w ogóle sporządza?
Plan urlopów jest to taki harmonogram urlopów pracowniczych opracowywany przez pracodawcę na podstawie wniosków składanych przez pracowników. Pracownicy wnioskują o preferowane przez siebie terminy urlopowe, a pracodawca, uwzględniając szczególne potrzeby firmy, ustala harmonogram urlopów tak, aby zapewnić normalny tok pracy. Bo wyobraź sobie taką sytuację, że wszyscy pracownicy chcieliby wykorzystać urlop w lipcu. Wtedy Wtedy się nie da i firma nie mogłaby normalnie funkcjonować, dlatego właśnie mamy przepisy, które mówią o tym, że urlopu udziela się zgodnie z planem urlopowym.
No nie da się tak. To kto ma prawo do urlopu na żądanie?
Prawo do urlopu na żądanie ma każdy pracownik zatrudniony w ramach stosunku pracy, czyli pracownik zatrudniony na podstawie umowy o pracę. Z puli urlopowej dwudziestu czy dwudziestu sześciu dni, która należy się pracownikowi, wyodrębnionych jest pula takich szczególnych dni urlopowych, konkretnie czterech dni urlopowych, które pracownik może wykorzystać wtedy, kiedy będzie miał swoją szczególną potrzebę, której nie dało się uwzględnić w planie urlopowym.
Jak się korzysta z tego urlopu? Mam po prostu zadzwonić do szefa i powiedzieć, że nie mogę przyjść?
Urlop na żądanie jest urlopem wypoczynkowym. To oznacza, że jest on udzielany na wniosek pracownika za zgodą pracodawcy. Czyli chcąc skorzystać z urlopu na żądanie, musisz poinformować swojego przełożonego o chęci skorzystania z takiego urlopu.
Możesz to zrobić na kilka różnych sposobów. Przepisy niestety nie precyzują tego, w jaki sposób pracownik powinien zgłosić się do pracodawcy z wnioskiem o urlop na żądanie. Dlatego pomocne stają się tutaj tak zwane wewnętrzne źródła prawa pracy, czyli regulamin pracy, który powinien określać, w jaki sposób pracownicy powinni zgłaszać swoje wnioski o urlop na żądanie. I mamy tutaj bardzo dużo wątpliwości interpretacyjnych, jeżeli pracodawca nie ustalił takich zasad. Przyjmuje się, że pracownik ma prawo zgłosić chęć skorzystania z urlopu na żądanie przed godziną rozpoczęcia pracy, czyli zanim rozpocznie się jego robocza dniówka.
Czyli jak zaśpię, to już za późno, żeby zgłosić urlop na żądanie.
Jak zaśpisz, to zależy, o której się obudzisz. Jeżeli Twój dzień pracy rozpoczyna się o godzinie ósmej rano, a obudzisz się o siódmej pięćdziesiąt pięć i wykonasz telefon do swojego przełożonego, to możesz jeszcze zdążyć skorzystać z urlopu na żądanie. Ale jeśli obudzisz się o godzinie dziesiątej, to już trochę za późno.
A czy pracodawca może odmówić mi takiego urlopu?
Tak. Urlop na żądanie jest urlopem wypoczynkowym, czyli co do zasady udzielany jest przez pracodawcę czy przełożonego na wniosek pracownika. W szczególnych sytuacjach, kiedy uzasadniony interes pracodawcy wymaga obecności pracownika w firmie, pracodawca może odmówić pracownikowi urlopu na żądanie, ale tylko w wyjątkowych, szczególnych przypadkach, gdyby nieobecność pracownika spowodowała różnego rodzaju perturbacje. Ale jeśli będziesz chciał skorzystać z urlopu na żądanie, ponieważ jest jakaś wyjątkowa sytuacja w Twoim życiu, na przykład musisz zawieźć babcię na szczepienie, a nie zapiłeś wczoraj i nie przyszedłeś na rano do pracy, to w takiej sytuacji, jeżeli są to ważne sprawy, pracodawca nie powinien odmówić. Jeśli jednak jesteś zbyt frywolny, zbyt lekkomyślny i mało poważnie podchodzisz do swojej pracy, pracodawca może w takiej sytuacji odmówić Ci udzielenia urlopu na żądanie, jeśli na przykład dzień wcześniej troszkę za późno wróciłeś z imprezy, nie zdążyłeś wstać na czas.
No dobra, a co jeśli odmówi mi tego urlopu na żądanie, a ja i tak nie przyjdę do pracy, coś może mi się stać?
Wówczas, Houston, mamy problem, ponieważ naruszysz podstawowe obowiązki pracownika. Podstawowym obowiązkiem pracownika jest staranne i sumienne wykonywanie swojej pracy oraz stosowanie się do poleceń przełożonego. Jeśli nie przyjdziesz do pracy zgodnie z obowiązującym Cię rozkładem czasu pracy, pracodawca może Cię ukarać. Możesz otrzymać karę upomnienia lub karę nagany. Jeśli Twoja nieobecność w pracy wpłynie negatywnie na funkcjonowanie firmy, to możesz też dostać za to dyscyplinarkę. Brzmi poważnie, bo praca to nie jest zabawa. Praca to relacja między pracownikiem a pracodawcą, gdzie każda ze stron ma swoje prawa i obowiązki. Ty jako pracownik zobowiązujesz się wykonać pracę, a pracodawca zobowiązuje Ci tę pracę zapewnić i zapłacić Ci za nią wynagrodzenie. Beniamin, to czego się dzisiaj nauczyłeś?
Tego, że pracodawca może odmówić mi urlopu na żądanie, że mam ograniczoną ilość tego urlopu, że powinienem go zgłosić przed godziną rozpoczęcia pracy oraz że jeśli nie przyjdę do pracy mimo nieudzielenia mi przez szefa urlopu na żądanie, to grożą mi z tego powodu konsekwencje.
Dokładnie tak, bo stosunek pracy to bardzo poważna sprawa. Zostań z nami, śledź nasz kanał, a już wkrótce dowiesz się kolejnych informacji na temat praw pracownika i obowiązków pracodawcy.